Każda kolejna osoba musi dochodzić i z tym się idzie szybko, naprawdę to idzie szybko.
Nie stoimy, nie stoimy!
Nie stoimy, nie, nie tańczymy, bo ona się połamie.
Nie ma przestoju!
Problem przy choinkach, nie?
Ogarniamy.
Uważajcie.
A, dobra, dobrze, dobrze.
No bo się połamie.
Zespół działa cały czas, spokojnie.
Siedem.
W tym ogniwie, tak? Nie, absolutnie czego?
Ale drugi raz z rzędu staramy się pobić jakiś rekord. Chyba nie ma czegoś takiego jak najdłuższa chrupka świata. No ale stwierdziliśmy, że musi się wreszcie pojawić. No i... W zeszłym roku mieliśmy trzydzieści metrów, w tym roku przy tym deszczu powinno być gorzej, ale nie wiem. No co mam tu stanąć?
No chodź, chodź!
Wyłączę tu.
Ja tu będę miał!
Zalążek pomysłu jest okej, ale pomysłu tu jeszcze nie ma.
Jeśli chodzi o życie akademickie, to pokażcie te grille przed akademikiem, bo to jest prawdziwe życie akademickie, a nie coś wymyślane.
A, to na pewno też będzie
Panowie, jesteśmy do...
lelum polelum.
Takie prawdziwe życie.
Pierwszy tydzień się kończy dopiero, dajcie nam czas, my do tego wszystkiego dojdziemy.
Obiad w akademiku na pierwszej stronie pojawiłby się, nie? Wiesz, tutaj y, wrzucasz trochę y, wczorajszego barszczyku, y, na to przedwczorajsze grzybki, y, na to z zeszłego...
Ser pleśniowy, kiełbasa pleśniowa i chleb pleśniowy.
I wszyscy smacznego, z parówką, jak najlepiej.
Z parówką, z parówką, parówką, podstawowe.
Chyba że ze śląską ewentualnie.
Jesteście zbyt hardkorowi.
No i wszystko wpierdalamy, nie?
Dobra, wpadnę do was, wy odjebiecie nam obiadek.
Dobra.
Dobra.
Czuję się zaproszony.
I jamming, niech poczują to poza granicami, ogień nas rozpala.
Krzyczę trzy, wy krzyczycie dwa, trzy, jeden, jazda!
Niech poczują to poza granicami, ogień nas rozpala.
Mamy crunchipsy, smak czekalaka. Mam tylko trzy paczki, więc potrzebuję trzy osoby. Słuchajcie, sprawa jest prosta. Konkurs polega na tym, że ten, kto pierwszy zje e, paczkę chipsów i odwróci ją do góry nogami, a z niej ani jeden okruszek się nie uroni, wygrywa. Dziękujemy. Każdy z nich zajął ex aequo trzecie miejsce. Chips. Tak się zadziało.
Te chipsy są najlepsze!